No i jesteśmy na montażu. Na gruncie instalacja 6 kW. No i proszę bardzo, tak wygląda instalacja. Falownik Deye, magazyny VTK. Przed uruchomieniem jeszcze. Co i podsumowanie teraz tego montażu, który widzieliśmy. Instalacja naziemna 6 kW. Do tego dwie baterie po 5 kW VTK jako magazyn energii. Wszystko zostało policzone w ten sposób, żeby zabezpieczyć zużycie, które będzie w gospodarstwie domowym i nadwyżka, żeby została jeszcze do zabezpieczenia przyłącza czy pompy ciepła, czy grzejników dla ogrzewania. Czyli w tym układzie pani ma gaz <clears throat> i założenie tej instalacji było takie, że nie będzie płaciła za światło, no i nie będzie płaciła za gaz. Czyli rachunek, który był tam 2500 zł miesięcznie w sezonie grzewczym za ogrzewanie gazowe, będzie zerowy, dlatego że instalacja elektryczna będzie zasilana z fotowoltaiki i grzejniki, które będą podłączone na podczerwień, będą też zasilane z fotowoltaiki, więc zniknie rachunek za prąd, który był 350 zł i zniknie rachunek za gaz, który był 2,5 tysiąca złotych w sezonie grzewczym. Nawet jeżeli by wyszedł, to będzie być może 100, a może 200 zł, ale to sobie sprawdzimy, bo dom jeszcze wymaga ocieplenia i to w następnym etapie będzie dopiero robione, w następnym sezonie. I to tyle na tą chwilę. <clears throat> Wrócimy jeszcze do tej instalacji, jak wszystko już będzie chodziło po miesiącu i zobaczymy, jakie będą jeszcze rachunki. Do usłyszenia.